Cześć dziewczyny, witam. W tym tygodniu będziemy powtarzać te asany przez siedem dni, także zapraszam. Zawsze zaczynamy jogę z fajnym wyciszeniem, więc dwa palce, tutaj palec wskazujący i kciuk dotykają się i tutaj opieramy swoje ręce, dłonie na kolanach. Wyciszamy się, obserwujemy oddech. Tak jak mówiłam poprzednio, różne myśli przychodzą nam do głowy, ale pozwalamy im sobie biec, przechodząc z prawej na lewo, z lewej na prawo. A my skupiamy się tylko na oddechu. Otwieramy oczy i dzisiaj zaczynamy jeszcze raz, jak poprzednio, z pozycji stojącej. Pozycja Mountain Pose, uginamy lekko kolana, dłonie skierowane tutaj w stronę ściany przedniej i zamykamy oczy jeszcze na sekundkę. Znajdujemy taki wewnętrzny balans. Tak, mamy już ten balans, stopy przywierają mocno do podłogi i robimy głęboki wdech, patrząc na niebo, sufit i wydech. Do połowy tworzymy taki prosty kręgosłup, dziewięćdziesiąt stopni z nogami i w dół. I znowu powtarzamy wdech i wydech. Do połowy podnosimy się i w dół. I powtarzamy jeszcze dwa razy. Podnosimy się powoli. I zrobimy sobie Sun Salutation dzisiaj, czyli zaczynamy od lewej nogi, lewa noga do tyłu. Warrior One. Nauczymy się wojownika jeden i wojownika dwa dzisiaj i potem połączymy to z Sun Salutation, czyli z powitaniem słońca.
Ta tylnia noga troszeczkę na ukos idzie, przednia ugięta, a nasze biodra skierowane są do tej przedniej ściany. Energia naszych rąk idzie w górę, poczujemy siłę tutaj fajną. Warrior two, nic się nie zmienia, tylko ustawienie bioder. Dobrze, Warrior one, wojownik jeden i wojownik dwa. I ustawiamy się gwiazda tak zwana. I Goddess Pose, czyli bogini. Łopatki do tyłu. Odpoczywamy na jednej nodze i odpoczywamy na drugiej nodze. Gwiazda znowu. I robimy wojownik jeden na drugą stronę. Pamiętamy o rękach, wystrzeliwują w górę. Ha. Nie zapominamy o oddechach. Wojownik jeden, wojownik dwa, wojownik jeden i wojownik dwa. Gwiazda i Goddess Pose, czyli bogini. Wspaniale. Opuszczamy ramiona i pozwalamy tutaj ramionom, barkom troszeczkę odpocząć. Super. Wracamy do pozycji wyjściowej. I teraz zrobimy sobie powitanie słońca, czyli tak jak zaczynaliśmy, ręce do góry. A, wydech. I teraz zaczynamy. Pierwsza noga tutaj do tyłu. Zaczynam od prawej nogi do tyłu. Warrior one. Dobrze. Ręce opadają. Uff. Warrior one na drugą stronę. Ręce do tyłu. I teraz tak zwany plank. Plank, czyli nie wiem, jak to się po polsku nazywa. I opuszczamy ciało w dół, a, do podłogi. I w górę kobra. Opuszczamy ramiona. Rozluźniamy mięśnie twarzy i przygotowujemy teraz palce nasze, ponieważ biodra idą do góry. Upward facing dog, czyli pies do góry i pies do dołu. Super. Wyobraźcie sobie, że klatka piersiowa naciska na tylną ścianę, a biodra są przez kogoś podnoszone w górę. I tak wytrwamy tutaj przez chwilkę.
Dobrze, jedna noga idzie do góry. Uuu, pozwalamy jej się tam powyginać. I ta noga, przygotowujemy ją do przejścia do przodu. Jeszcze raz. Wojownik numer jeden. Wojownik numer dwa. Wspaniale, wojownik numer jeden. Ręce idą w dół. Plank, czyli ciało równoległe do podłogi. I downward facing dog, pies. Teraz druga noga, moja lewa noga idzie w górę. Przekręcamy ją w prawo, w lewo, jak tylko się da. I teraz ta noga idzie do przodu maty. Wojownik numer jeden. Wojownik numer dwa. Wojownik numer jeden. To już umiemy. Potrafimy ręce na dół i tylnia noga do przedniej nogi. Uuu, pozwalamy tułowiowi się zrelaksować. Możemy nawet takie a, ruchy jak fale na wodzie. Wspaniale. Podnosimy tułów dziewięćdziesiąt stopni. Uuu, wyprostowany kręgosłup i w dół. I wracamy do pozycji góra, mountain pose. I teraz parę ćwiczeń takich balansujących, czyli pozycja drzewa. Możemy zacząć tutaj, poniżej kolana, możemy iść powyżej kolana, jak komu pasuje, ale skupiamy się na jednym punkcie, na ścianie i tutaj łapiemy balans. Wspaniale. A teraz tą nogę przenosimy do pachwiny. To jest tak zwany half lotus, połowa lotusa. Czy jest to możliwe? Utrzymanie równowagi? Ah. I odchylamy tą nogę jak najdalej do tyłu. Wspaniale. I teraz ta noga idzie do tyłu, rozciągamy ją, trzymamy balans.
Dobrze, i ta sama noga idzie do przodu, do klatki piersiowej. Tu wykorzystujemy czas i nasze kosteczki tutaj wszystkie w stopie się rozciągają. Strzepujemy. Teraz pozycja drzewa na drugą stronę, czyli możecie być tutaj, albo możecie być ponad kolanem, wysoko. Łapiemy balans. Tree pose, czyli asana drzewa. I tą stopę przenosimy do half lotus, czyli połowa lotusu, odchylając, odchylając nogę do góry. Pięknie. I teraz ta noga idzie nam do tyłu. I noga nam idzie do przodu, do klatki piersiowej jak najwyżej. Wspaniale. Uff. I teraz pozwalamy rękom się rozluźnić, jak się tylko da. Wspaniale. Rozluźniamy się. I teraz przechodzimy do pozycji siedzącej. Pozwalamy naszym nogom opadać tutaj, rozluźniając nasze, e, biodra. I tak jak wycieraczki samochodu, nogi idą w prawo i w lewo, rozluźniamy je. Wspaniale. I pozycja krzesła, tutaj chair pose, czyli jedna noga nam idzie na udo i jak najbardziej tutaj możemy podciągnąć się, czyli przejść, czyli zamiast leżeć, to przyciągamy się do nóg jak najbardziej. Och, wspaniałe rozluźnienie dla bioder. Nie zapominamy o oddechach. I powolutku zmieniamy nogi, czyli teraz ta pozycja krzesła, chair pose, na drugą stronę. O, oddychamy. Jeżeli czujemy, że coś jest napięte, to mm, rozluźniamy wszystko oddechem.
Wspaniale. Powolutku kładziemy się na podłodze i przenosimy nasze nogi, robiąc taką malutką kulkę ze swojego ciała. O. I powoli nogi opuszczamy obydwie na jedną stronę, pomagamy sobie ręką, kładziemy ciężar, a głowa idzie w drugą stronę. Przepiękny skręt całego ciała. I nogi w drugą stronę, skręt w drugą stronę. O. Zamykamy oczy. I wszystkie wewnętrzne organy nasze są pięknie wymasowane teraz. Wspaniale. I teraz zakończymy naszą practice, nasze asany pozycją Happy Baby, czyli od środka łapiemy zewnętrzne części stóp i masujemy kręgosłup. Happy Baby. To już jest nasze ostatnie ćwiczenie. Będziemy powtarzać to przez cały tydzień. Wy teraz przygotowujecie ciało do Shivasany. Shivasana, czyli ciężkie ciało na podłodze. A, skanujemy, czyli robimy taki scanning, jak się czują nasze części ciała od stóp do głowy i od głowy do stóp. A ja już się żegnam. Namaste.